Przebudowa głównego budynku, zadaszenie peronów i dostosowanie obiektu do potrzeb niepełnosprawnych to plany Polskich Kolei Państwowych. Gliwicki magistrat chce czegoś więcej. Dworzec i tereny wokół niego mają w przyszłości stać się zachodnią bramą metropolii Silesia.
Zamierzamy za kwotę, w tej chwili mówi się o 100 milionach, może o 120 milionach, zamierzamy zrealizować wielki projekt centralnego węzła przesiadkowego w Gliwicach, czyli zagospodarować otoczenie dworca zarówno od strony ulicy Zwycięstwa, jak i od strony północnej, czyli od ulicy Tarnogórskiej, tam z jednego krańca i ulicy Warszawskiej z drugiego krańca, gdzie, jak gliwiczanie wiedzą, jest teren przeogromny, bo to jest około 7 hektarów tak zwanych wolnych torów, kiedyś w ubiegłych latach wykorzystywanych przez PKP, ale w tej chwili zaniedbanych i leżących odłogiem. I na tym terenie chcemy wykonać rozwiązania infrastrukturalne, połączenia drogowe, parkingi dla pasażerów, wszelkiego rodzaju centra przesiadkowe, tak aby właśnie ci ludzie, którzy korzystają z dworca w Gliwicach, a nie są to tylko mieszkańcy Gliwic, ale też mieszkańcy powiatu gliwickiego i nawet szerzej, którzy codziennie dojeżdżają do pracy chociażby i korzystają ze środków komunikacji publicznej, mogli w coraz to doskonalszy sposób z tej infrastruktury korzystać.
Środki na realizację tego zadania miałyby zostać przekazane w ramach zintegrowanych inwestycji terytorialnych.
Przewidujemy, że dla Gliwic będzie gwarantowanych pieniędzy około 180, a może nawet i 200 milionów złotych. Wychodzimy z założenia, że warto nad tym pracować, bo te środki finansowe są pewne, dla nas przyznane. No i robimy wszystko, żeby to się zakończyło tym wspaniałym efektem dla mieszkańców.
Remont i planowana budowa centrum przesiadkowego miałyby jednak być realizowane oddzielnie.
Remont dworca jest jeszcze realizowany w poprzedniej perspektywie środków unijnych, czyli rozliczenie do końca 2015. Natomiast nasze projekty, te w ramach ZIT-ów, są przewidziane na lata 2014. W tej chwili to planujemy i piszemy programy do roku 2020.
Budowa zachodniej bramy metropolii Silesia to na razie plany, które są w fazie opracowywania. Dopiero po weryfikacji przez Ministerstwo Rozwoju Regionalnego i zatwierdzeniu ich przez Komisję Europejską będzie można przystąpić do projektowania. Jeśli te optymistyczne scenariusze się sprawdzą, z centrum przesiadkowego będziemy mogli korzystać w 2020 roku.